Jak to się długo ładuje, tego tak nie lubię.
Ja powiem tak. Na szybko, losowo, co by tylko mieć coś.
Zgadzam się z tym.
Zgadzam się.
Potwierdzam. Yy, nie wiem, Boże, w cokolwiek.
Rudkowski wziął do siebie cokolwiek bardzo osobiście. Ale dobrze.
Kobieto, kobieto, ja chronię księżyc.
Dobrze. Rozumiem.
Ja nie zdążę.
A ja też nic nie zdążę za bardzo zrobić. I tak wygramy, bo damy sobie wszyscy po pięć gwiazdek.
No to prawda.
Boże, no nie mów tak o nas, że my tacy jesteśmy.
Ale
Ja
Ale tacy
ja,
nie słyszałam nawet kolorów
jesteśmy.
ale, ale ja flopa odrąba...
zmieniać.
Boże, dobra, jednak nie odrąbałem takiego flopa.
Ona miała pięć minut na ubranie się.
Tak.
Prawdopodobnie.
Nie, ja daję dwa.
Wiesz co, ja też dam dwa. Ma V I P a, więc...
Ja dałam jeden.
Ona nie miała V I P a.
Ja nawet nie oceniłam.
O mój Boże, ale ją źle oceniłem.
Jezus Maria.
Boże, czarodziejka z A B C.
Dosłownie.
Ej, nie mam moich pół skupionych. A nie, dobra, musiałem odświeżyć, już mam.
<gasps> Oskamowali cię. O, dobra, nieważne.
Grave Maze.
Ja myślę, że my nie odrąbaliśmy takiego flopa ostatecznie.
To ci ludzie się ubierają.
Nie rozumiem, co tu się dzieje.
Dwa.
Flopernikus.
Widzę zamysł,
Dwa.
ale
Trzy nawet jej dam, wiecie?
nie, to ja aż tak bym nie poleciała.
Ja czekam tylko na was, żeby dać piątkę. <laughs>
O!
O Boże.
O kur...
O Boże! Chyba to jest wojowniczka śmierci, a nie tego.
Ja bym
Nie podoba mi się.
ja bym ją oceniła nie na Moon jakiś ten, tylko bardziej, nie wiem.
Dwa. V I P nie upoważnia cię do tego, że od razu jesteś lepszy, bo, bo, bo po prostu ktoś nie ma wyczucia stylu i miałeś ty na to pięć minut.
No.
Kolejna da skrzydła i juhu.
Ona trochę przypomina tę Resę Gwiazdunię, jedna gwiazdka. Dziewczyna. Dziewczyna. No nie, jedna gwiazdka, co to w ogóle my.
Jak oni oceniają prawdziwie. Wszyscy piszą girl, pretty but basic.
Ta jest ładna.
No tu, tu jest.
No, it was ugly. Widzicie, jak oni piszą o, o tych kostiumach? Dwa.
Nie,
Dam jej dwa, no.
Wygląda jak...
ja tutaj dam trzy. Ja tu daję trzy, bo jest jakiś, przynajmniej coś się dzieje więcej. Jest jakiś trochę taka faktura.
Napi- Dominik napisał, wygląda jak mol i one napisały for real, for real. Ej, ten jest fajny. Trzy.
Nie, ja tu daję w ogóle jeden. To gdzie, gdzie to jest, gdzie, gdzie tu jest Moon?
Ej, West Pink. Victor Raptor.
O Boże.
O proszę.
O matko. No i to jest styl, to jest to wyczucie stylu i gustu.
<chuckles> Ja powiem tak.
Pięć.
Ja nie powiedziałabym tak.
Dziewczyna.
Jakie one są niemiłe.
Zero na zero ktoś ci napisał.
Dobrze, że mu też dałam. O, i tu jest.
Pięć.
Oj.
Ja nie zdążyłam pozmieniać kolorów nawet.
No, Czuksfanka bez butów
O, jakie ładne.
Pięć.
idzie.
O Jezus, nie to.
Bardzo mi się podoba. Jak one p- są osob... O, okropne. Piszą, wear your shoes, yo, so ugly. Jakie one są okropne, te dziwki. O Boże. <laughs> Aż się cisz, cicho na czacie zrobiła. Ja proponuję, żebyśmy wszystkim, da wszystkim dawali e, ten. Wszystkim dawali jeden z nich.
Dołącz... Ale kocham, jak mi to tłumaczy. Dołączyłam późno. Plażę. Domyślam się, że tam było inne słowo niż plaża.
<chuckles>
Nie no, napisałam B A H S, bo by mi zatkredkowało wszystko.
Haha, dobrze.
Tamta napisała, że trash.
Czy ktoś z was tu jest?
Co ona
To ja, to ja.
Wszyscy jesteśmy.
napisała, bo mi napisało, jacyś ludzie są śmietankami.
Dobra.
Czym są śmietanki?
You all are trash napisała.
O! Ja...
Dominik, wyłącz sobie tłumaczenie, proszę.
Hej, hej, <laughs> śmietanki. You are trash, co to śmietanki?
Mm.
Coś O co ci chodzi?
Babciu.
Śmietanki. Ja pierdolę, nie. You are trash.
No oni...
Ale one są niemiłe.
Can I please take a peek? <laughs> O, wywaliło mnie.
Się wywaliło.
Dobra. Teraz się zesraję. Czemu był zdana joint you? A dobra.
Bo mnie wywaliło przed chwilą.
Dobra, trzeba im dawać wszystkim jeden, żeby się wkurwiły.
Tak, wszystkim.
Steampunk.
Ja mam wstyd.
Steampunk.
Ja mam wstydobód.
Ja mam Stedo M-Punk.
Ja też.
T do M-Punk.
Ale zrobię outfit. Pewnie flopnę strasznie. Ale mam zamysł jakiś.
Ja, kobieto, jaki ja mam zamysł, to ty sobie, ja, jak to mówi Kasia Babis, ja teraz będę gotował.
Oj.
Kim jest Kasia Babis?
Kocham Kasię Babis.
Kasia Babis to moja życiowa przewodniczka. Ale, ale zrobię outfit, to wy sobie nawet nie wyobrażacie, jaki ja outfit zrobię, wiecie?
Dobrze, czekamy.
Na co czekamy?
Na twój outfit.
No to czekajcie, bo warto. A jakoś tak się w ogóle uciszyli na tym czacie, no nie?
No bo każdy robi. Każdy działa. Słuchaj.
Mm.
Ty nigdy tego nie widziałem. Ta się odcisza.
Bo mi się to cały czas przypadkiem klika z boku. <laughs>
Ajajaj.
Nie wiem, co ja robię. Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? To dosłownie ja w tej chwili. Mm. Mam zdecydowanie fantastyczny pomysł, ale zdecydowanie za mało czasu.
Kurwa, minuta została?
No.
No właśnie.
Mam właśnie ten sam problem. Nie, no dobra. Zaslejowałem chyba jak nigdy do tej pory. Ludzie, ja nawet połączyłem kilka ubrań, co się w moim wypadku nie zdarza.
O matko.
O Boże.
Aż idę zobaczyć, czy w piwnicy się coś zmieniło. Nie, dalej nie ma Lary, Zary, Kary, czy tam jak ona miała Lena. O, zaciąłem się. O, za... Przepraszam.
Przesada chyba.
Co?
Co się stało?
trzydzieści sekund zostało.
O, Skundo Girl chyba nie, nie za bardzo zrozumiała temat, wiecie? Ona chyba naprawdę zrobiła z T do M-Punk.
Dobra, moja bardzo okrojona wersja. Bo ja potrzebuję się zapoznać z tą garderobą V I P-ową, bo ja pół czasu straciłem chodząc, co tam w ogóle jest. Przepraszam.
Jeden. Jeden.
Nie wiem, nie wiem, co powiedzieć.
Nie mam słów.
No ta jest ładniejsza, ale nie wiem, co to jabłko ma.
Ale to jest ta, co nas wyzywała.
Mm.
To jest ta, co nas wyzywała.
Jeden. Ale w ogóle brzydki jest ten outfit, ale ma łeb chociaż ładny, w sensie na łbie ma spoko wygląda. No.
Nie no, to, to jest Russian Mafia, a nie steampunk.
Ale paskuda. Jestem pewny, że Dominik się na jakąś islamistkę zrobił albo coś.
<laughs> Nie.
No ta też nie jest na steampunk. Czemu ona ma okulary w kratkę?
Dała brązową kratkę, to jest steampunk.
Napisałem jej, co o tym myślę.
O. Girl. One się dalej coś wyzywają. A nie, to Dominik. To jest zaburza mi feng shui.
No kurwa, Wiktora.
O kurwa, na Wiktoraptor.
O.
O Boże. Co to są za pozy?
Oj.
A jakie macie kupione? Bo widziałam, że macie różne.
O Boże.
Ja mam tylko jedną taką tą pop culture, czegoś tak.
Ty nie masz włosów? Czy mi nie załadowało?
Mam włosy.
Ma włosy, ma.
No, u mnie też ma, ale zarąbiście to wygląda, serio.
Załadowało mi.
No, bardzo ładne.
Ale bardzo ładne.
Dziękuję. Ale
Tylko u mnie jesteś łysy.
muszę wam powiedzieć, że ja muszę wejść kiedyś na free play mode i sobie tą garderobę ogarnąć, bo ja nie wiem, o kurwa, Rutkowski.
Dominik nie jest islamistką.
No to jest I'm just a girl.
Nie wierzę w to. Wyślę wam na Discordzie.
<laughs> Szala.
Inshallah.
Hmm.
Fan, no fanka.
Piu, piu, piu.
No, ładne. I ten... O Boże, jaką pozę robi.
Kurwa, kopoza.
Wypadł psie, co ty jej piszesz w ogóle?
No, kupiłam sobie te K-pop. Tylko zapomniałam o tych, o paznokciach. Ale serio jestem dumna aż z tego.
Oj.
No.
No i klasuję. No czyli co, wszyscy pewnie mamy, Natalia jest od razu po nas, no. Ma tyle samo co my w sumie.
Mhm. Dalej nie masz u mnie włosów.
Naprawdę?
Tak, wysłałam na Discordzie, jak to wygląda u mnie.
Czekaj. Ma ktoś telefon, żeby zrobić, bo ja tak, czekaj, a czekaj, ja mogę
Nie.
Ja, ja normalnie widzę, więc się nie, nie
wysłać na grupę.
Nie, nie, nie.
wypowiem.
Czekajcie, bo muszę na telefon tylko wejść. O, tak, miałem, czekaj.
Banned for jeden day.
Ty?
Tak.
Ty?
Nie wierzę.
Za co?
Wyłączyło ci grę?
Dostałeś bana?
Y, no, chciałam wejść i wyjść, żeby mi się naprawiły y, no te, te motywy, bo miałam stem do punk. Czekajcie, wyślę na Messengerze za co?
Nie.
Ja się muszę odwołać, bo co to jest?
Z jakiej racji?
Ale zanim się od, zanim się od, ale odwołaj się, ale zanim ci się odwołasz, to
Ja zgłosiłem tą PayPay, bo na pewno ona cię zgłosiła.
ja też ją zgłaszam, pay, pay. Jak się to, a jak się to robi?
Zgłosiłem ją, że mnie gnębi. Musisz
A tu,
Ja też ją zgłaszam.
wejść w ikonkę Robloxa i tam masz yy, użytkowników i możesz ich zgłosić.
dobra. To zgłośmy ją.